JANAVI India powstała 20 lat temu z chęci pokazania światu magii ukrytej w najwyższej jakości kaszmirach pochodzących z Indii.
JANAVI India, zapraszamy!
JANAVI tworzy niezwykłe i bardzo przemyślane kolekcje ręcznie robionych szali.
Kochani, na aukcji charytatywnej gratulujemy. Wyróżnienie Top Global Brands, a ja tylko powiem, że udało mi się poznać założycielkę JANAVI India, która miała dotrzeć do nas. Myślę, że na kolejną galę przyleci prosto z Indii. Brawo dla JANAVI India. Gratulujemy.
Dziękuję.